Napisała do mnie pewna znana osoba i napisała, że Stano, to dawaj wpłać ty ile chcesz, a ja wpłacę 5 razy tyle. No ja sobie myślę, kurczę, to ile, tak, co tu wpłacić, nie? No i wpłaciłem 21 tysięcy, to więc ta osoba musiała wpłacić 105, to uważałem, że to jest tak godnie, bardzo godnie, bardzo dużo, ale jeszcze w takich granicach, że nie wykorzystałem tej deklaracji w sposób niemoralny. Sportowiec, już powiedziałeś to, wpłacił 105, ale pierwszy przelew nie przeszedł. Tak mu się wydawało. Więc wpłacił drugi raz 105, a się okazało, że ten pierwszy to jednak przeszedł, więc wpłacił niechcący 210.
No i dobrze, no.
No i dobrze mu, tak.
No nie, no ale cel był.
Nara.
Hello.
Keep it 100, I'd rather you trust me than to. Keep it a whole 100.
Mycha, chcę cię zerżnąć.
Sorry, Mycha, sorry.
Nie to dever.
Sorry, sorry. Musi być spanie.
No to kurwa mi ten. <clears throat> Idziemy do kibla na 10 minut.
No to chodź.
No to chodź.
A nie pierdolisz.
Ja pierdolę, kurwa, co ja oglądam? No i aż mi się TikTok, kurwa, zbugował. Kurwa, daj spokój, chłopie. Daj coś innego.
Powiedz mi, jak masz na imię i skąd jesteś, ile lat masz?
Dobrze. To jestem Madzia, jestem z Zabrza i 24 lata.
Okej, dobra, chuj z tym.
Cześć, Malwina, mam 19 lat, pochodzę z Rzeszowa, ale mieszkam w Gdańsku.
Nienawidzę Gdańska. Fuck you, Gdańsk. Powiedz mi, jak masz na imię i skąd jesteś, ile... Wycieczka szkolna była. I gościu podszedł, kurwa się zapytał, czy może zdjęcie. Mu wytłumaczyłem, że nie zrobię z tobą zdjęcia, bo jak zrobię z tobą, to muszę zrobić ze wszystkimi, a się kurwa śpieszę. I kurwa wysyp komentarzy pod TikTokiem. O, gwiazdeczka jebana, gdyby nie oni, to byś kurwo nie istniał. O, problem zrobić jedno zdjęcie.
A mogę być z panem na filmie? Możemy razem wystąpić?
Zawsze.
Dobra, to wystąpię. A pan jest jakimś... Pan jest jakimś wielkim koksem.
Nie, nie, aż takim nie.
No jest pan duży. A kolega... Ej, co to jest w ogóle za... Ej, co to jest za ekipa? Koleś, który za elegancko ubrany w Maserati.
Czy ktokolwiek z całego WK próbował sterydów albo wspomagaczy?
No Pączek się przyznał. Pączek jest odważny w biznesie, jest taki, że lubi próbować sportów ekstremalnych. Pierwszy.
Ja nie wiem, kurwa, ja mam wrażenie, że od kiedy WK istnieje, to będzie, nie wiem, z 15 lat, to oni codziennie, kurwa, odpowiadają na pytanie, kto bierze sterydy, a kto nie bierze. I uwaga, ja nie mówię, że ktoś tam bierze, czy nie bierze, ale no ja pierdolę, no.
I zeskanujemy glebę, zobaczymy, co to jest. Patryk, dodaj sobie jakąś oliwkę do tego, bo tak to ciężko.
A takie najdziwniejsze miejsce, w którym byłeś rozpoznany. Takie, że no niemożliwe i nagle się okazuje, że ktoś mówi, pan Cezary?
No słuchaj, no byliśmy w Wietnamie.
Ja pamiętam w podstawówce gnębiłem takiego Michała, bo strasznie od niego jebało i ja się z nim siłowałem, to myślałem, że umrę ze smrodu normalnie.
Tak, ja się będę grubego. To są kurwa żarty, no przecież kurwa, no. Już na leka.
Kurwa, zemdlałem dosłownie. Blackoutało mnie, kurwa, normalnie mnie zblokautowało, kurwa, jaka pojebana akcja.
No, Leku jest, nie zasługujemy na neka.
Test na sympa. Czy robisz wszystko, co ona ci każe? Czy ty nie masz swojego zdania, tylko ona decyduje, co masz robić? Czy wychodzisz tylko z nią bez kolegów? Czy nie ma swojego zdania, bo ona ci każe nic nie mówić? Test na sympa. Czy robisz wszystko?
Stary, w końcu wakacje! Proszę cię, kurwa, bądź cicho. O co ci chodzi? No jak ta 50-tonowa puszka ma lecieć po niebie? No.
Myślałaś o zmianie zawodu?
Tak. Grałam urzędniczkę w Klanie i nawet się nie opłacało reżyserowi nauczyć, jak mam na imię.
Robiłaś coś w życiu tylko i wyłącznie dla pieniędzy?
Tak. Paparazzi za mną jeździli, bo myśleli, że ja jeżdżę Bentleyem, no. A jeździłam Renault Kangoo i mieszkałam w bloku na Ursynowie.
Jeździłaś Renault Kangoo i oddałaś Porsche na WOŚP.
Tak.
Odrzuciłaś kiedyś dobry film?
Nie.
Pamiętasz twoją rozmowę z Krystyną Jandą?
Krystyna napisano w książce, że powinnaś mnie namaścić na swoją następczynię. Ona powiedziała, no chyba ty już to zrobiłaś.
Cytuję. Producent Róży uwierzył, że mogę zagrać główną rolę, pomimo że początkowo miał inny typ. Kto był typem producenta?
Ale ja nie wiem, czy ona o tym wie. To było między Magdą Cielecką a mną. Byłam ofiarą przemocy psychicznej. Dobrze, że miałam przyjaciół, którzy powiedzieli, bierzesz walizki i wychodzimy stąd. U mnie było to dosyć proste do udowodnienia.
That was rude. That was pretty fucking rude. That was rude. That was pretty.
Ya no hay camino que recorra tu pasado, tan solo cicatrices de batallas por ganar. El tiempo dice quién se quedará a tu lado y quién dará la vuelta para nunca regresar. Toda persona tiene su forma de amar, pero pocas con amor y solo queda soñar.
Create a word. 3, 2, 1, N.
R. NASCAR. 3, 2, 1, B.
F. Beef. No.
No. 4 letters.
Barf. No.
Nope. No. 4 letters.
Lock in.
Brief. Yeah. Like my boxer briefs. 3, 2, 1, S.
Y.
Sorry.
Damn.
I'm so sorry, bro.
Damn.
You're playing an Asian, bro. I'm so good at everything. 3, 2, 1, P.
B. Pleb.
No.
Plum.
I can fix that.
Polski raper ścigany czerwoną notą Interpolu, Krystian Brzeziński.
You took your time with the call, I took no time with the fall. You gave me nothing at all, but still you're in my way. I beg and borrow and steal at first sight, and it's real. I didn't know I would feel it, but it's in my way. Your stare was holding, ripped jeans, skin was showing, hot night wind was blowing. Where you think you're going, baby? Hey, I just met you.
Jak? Słuchaj kolego, jakbym cię mógł prosić, żebyś podszedł grzecznie do zdjęcia, dobra? Dobrze. Po chuj ci problemy.
Po chuj ci problemy.
Jak?
Let me show you right now for you give it up.
Czemu zerwaliście?
No, nie pasowaliśmy do siebie, no i życie. No, a ty czemu zerwałeś z dziewczyną?
No, bo ta kurwa się kurwi po kątach z jakimiś kurwa obciąga lachy, pojebana jakaś. Czemu zerwaliście?
No, nie pasowaliśmy do siebie. No, a ty czemu zerwałeś z dziewczyną?
No, bo ta kurwa się kurwi po kątach z jakimiś kurwa obciąga lachy, pojebana jakaś.
Oczywiście przy...
Powiedzcie mi, kogo zapraszacie teraz na ławeczkę i czy zaprosicie prezydenta?
W ogóle wchodzenie w politykę nie pomaga, jeżeli...
Bo cię nie...
Jest dzisiaj. Możesz zaprezentować, tak? Myślę, że tutaj... No.
Brawo, poproszę o brawa! Brawo!
Słuchajcie! Słuchajcie!
A kto to jest?
Na tym weekendzie już nic chyba nie zaskoczy niż Lamborghini Urus, kto tutaj jest no ale... To tak.
Kto to jest? Jimmy Jemmy? A ona nie jest blondynką?
Opowieść o dziadku. Mój dziadek przez 40 lat ukrywał, że ma syna nieślubnego. Przez 40 lat udało się. I babcia, jeszcze jak babcia żyła, to się o tym dowiedziała. I okazało się, że on to przez te 40 lat zawsze miał na urodziny u tego swojego syna, na jakiś tam, wiesz, świętach i tak dalej. I nikt nigdy, ale to mój dziadek taki jest, cichociemny, nie? Tak się dowiedzieliśmy, jak nasza klasa jeszcze istniała, to jakiś z nazwiskiem Besser napisał i mają moje nazwisko, nie? I ten chłop <laughs> wygląda jak mój ojciec praktycznie. No tak, no bardzo, bardzo podobny. I na naszej klasie napisał do mojej mamy jakiś chłop i okazało się, że to syn dziadka. Opowieść o dziadku. Mój dziadek przez 40...
A big kick from Alisson, looking for Salah. Pope.
Oh, handball!
Ball outside the box from Nick Pope.
He's off.
He went for it with his head. It's a red card. Nick Pope is off. Nick Pope is sent off.
Højlund's going to get there ahead of the goalie. He's got to go there, Martinez. That's absolutely ridiculous. What is he doing, Alan?
I can't believe what I've seen.
Oh, <laughs> was he over the line there?
Oh, it's outside, yeah.
And that's a red card.
Ekuban will chase, Maignan off his line, gets ahead to it, and now Gudmundsson's there. Thorsby, and a red card is out, and a red card.
With one last roll of the dice, Gordon brings it down!
Nobody thinks what I
Co kurwa, co ty robisz? Co ty robisz? Ej, kurwa, ty, Lila. Co jest kurwa z nią? Nie no, to Julka by kurwa dostała w tego. Dostałaby kurwa w Sankt Petersburga i by się skończyła, nie?
Tak,
Może.
Co się gapisz? Chcesz w gębę?
Tak, a drugiego do ręki.
Siostro, siostro.
Ale są tu pewne idiotyzmy. Na przykład nie wiem, czy jazda po trawie różni się czymś od jazdy po asfalcie.
Człowiek by się chciał ruchać, a to chuj, kurwa. Ja pierdolę, ty. A, kurwa. Człowiek by się chciał ruchać, a to chuj, kurwa. Ja pierdolę, ty.
Dobra, co ten Avi odpierdala, stary? Bo jakby wszystko wszystkim, ale ziomek, kurwa, wiesz, tu nagrywa płyty, tu jest zawsze ułożony i on takie TikToki nagrywa?
Są tam dziewczyny, z którymi będziesz uczestniczyła. Tu jest barman, jakbyś chciała się coś napić, no to oczywiście można się coś napić. Aha, oj, proszę bardzo, widzicie, to jest Kevin De Bruyne, no to oczywiście, proszę bardzo, tutaj kwiaty dla ciebie. 24 kwiaty, widzowie, można sprawdzić, co to oznacza.
Klap, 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 klap ci na dupę. Klap, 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 klap moim dużym fiutem. Klap, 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 klap ci na dupę. Klap, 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 klap moim dużym fiutem. Klap, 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 klap ci na dupę. Klap, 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 klap moim dużym fiutem. Klap, klap, klap.
Co ja mam, kurwa? Jak ja mogę takie rzeczy oglądać?
Moje wyrazy współczucia dla tych, którzy kupili ten projektor wcześniej, bo właśnie.
Raz, dwa, trzy, mikrofonu test.
Let go of me! Who the fuck are you? You piece of shit!
My God, a dream. How you gonna be? Hey, oh, man, what the hell is your problem, buddy?
Yeah, you're right.
I'm good.
Good.
Thank you so much. Thank you. Thank you.
Just yours.
All right.
Cheers.
Thank you.
What? Back the f off! What are y'all doing? Knock it over my wife.
Oh my God, thank you.
Oh my god! I've always wanted to go to prom.
Really? I didn't go to prom either.
Okay, well, give me a number.
That's why I was like,
We can.
Oh my god!
Ja pamiętam, kurwa, jak Grzesiek w podstawówce chuj jebany, nie? W podstawowie. Człowieku, my gramy w Metina wszyscy i tak dalej. Każdy tam wiadomo jeszcze taki w miarę chujowy jest, bo tam w gimnazjum dopiero się zaczął ogarniać. I człowieku Grzesiek, nie wiem, jak mu to wpadło do głowy, ale kurwa ulepszał od plus 0 do plus 9 FMS-a ulepszył u Kowala, nie? No pierdolony chuj, stał kurwa w mieście, rozumiecie? Takie czasy kurwa z 20 lat temu. No nie 20, no 15, nie? Stał jebany z FMS-em dziewiątką, no kurwa myślałem się zesram z zazdrości, nie? Ale pożyczył do kogoś ze starszej klasy chyba i mu zajebał.
Jakbyś chciała się coś napić, no to oczywiście można się coś napić. Aha, oj, proszę bardzo, widzicie.
Test członka Furiozy ciężki.
Pokaż buty, kolego. No co ty, brudne i w dodatku wkręty na sztuczną? Zawijaj się stąd. Co to jest? Co to jest? Halówki? Przecież to nie jest lodowisko. Przyjdź w czymś normalnym. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, kolego. Co to masz za buty? Co to jest? No nie, no stary, przecież to są lanki na naturalną murawę. Ona jest tam. No, wreszcie masz dobre buty, AG na sztuczną idolo. Zapraszam. Pokaż buty, kolego.
Wszyscy się żenią, mają dzieci, a ja idę kupić kolejne perfumy. <laughs> Ciekawe, jaką miksturę.
Każda żona zasługuje na takie serce. Rozświetl jej uśmiech.
Każda ambitna osoba.
Kurwa. Pojebane jest ogólnie ten taniec z gwiazdami. Ja chyba bym tam nie chciał być, bo ja coś czuję, że wy jesteście takimi kurwami, że ja bym się tam kompromitował co tydzień, a wy byście mnie SMS-ami kurwa dalej przepychali. Żeby wysłać kurwa 10 zł, kurwa, żebym miał lepiej, to nie. Ale żeby kurwa robił przez 3 miesiące pośmiewisko kurwa w telewizji na cały kraj, kurwa, to by się znalazł budżet. <laughs> Niesamowite.
Wardęga ewoluuje i się przebudza. Przykre, nie, co się stało z tą federacją, ale niech sobie robią jak chcą. Według mnie, według mojej opinii, karta walki jest beznadziejna, a konflikty są sztuczne.
I cyk, pozew.
On ma za dużo mięśni chyba, co?
Mały teraz. No właśnie do tego też chciałem wrócić.
Więcej od niego.
Na pewno nie więcej. Myślisz, że więcej, nie? Bo jestem w tej bluzie.
Nie wiem.
Zaraz Zaraz zdejmiemy bluzę.
Ściągnijcie.
Jak myślisz? Damy radę? Wejść? Bez tlenu?
Gdzie?
Na Everest.
Jak było na tej wysokości tam 8, to na przykład 500, no to tam jest w ogóle abstrakcja, że wy bierzecie ten wdech i nic wam jakby nie wpada, tak jakbyście nie oddychali.
No.
To, co Zoja mówi, że łapałeś kilka wdechów i nie dawało.
A gdzie to było?
W piwnicy.
<laughs>
To pójdzie łatwo, tylko jak się Zoja skupi.
Ja pierdolę, kurwa, człowiek, saker, coś ty kurwa zrobił. Ja pierdolę, człowieku. Ja pierdolę. Ja pierdolę, człowieku, kurwa. Ja pierdolę, człowieku. <laughs>
SMS-ki by się sypał dla jego, a ty tam baciaku byś musiał nakurwiać.
Dobra.
Ja myślę, że to było śmieszne, tylko że ona nie zojarzyła.
Wujek w formie.
Ale...
Wy jesteście jak taka ekipa wujków.
No niestety już. A wiesz, kiedy to się dzieje? Nagle.
Wiesz co? U was to jest też to, że wy coś mówicie takiego i wy się nie śmiejecie z tego.
Jest taka akcja. To jest tupet. Wiesz jak to się nazywa w słowniku polskim? Tupet.
No to ma pan tupet. Ale muszę się wam pochwalić, miałam przez 2 tygodnie w sypialni komara. Jednego. 2 tygodnie go nie mogłam ubić.
Ciepło jest na Everestie tam już wyżej, jak słońce się przybija? Dobra, nie było pytania. A słyszałaś o wyższej szkole chujoplotu w Raszynie?
Nie.
Nie słyszałaś. No to jesteś w niej, witamy. Wiesz, co to jest chujoplot? Wiesz, co to jest chujoplot?
Nie mam pojęcia.
No to jest gadanie o niczym.
No to wy dobrzy w to.
I to nie jest takie proste. Mamy niedługo to.
Fenomeno to fenomenalnie ostatnio przyjebał w chuja.
Nie zrozumiałam.
No, że OG El Fenomeno, że fenomenalnie powiedział tak, fenomenalnie ostatnio przyciął w chuja. Wymaga to pewnej takiej zwinności umysłowej, wiesz.
No.
Aha.
A jestem Zoją.
I reagujesz na mój żart.
No już jest reakcja, patrz. Już.
No ile zrobił? No to ładnie. No to bardzo ładnie.
Mhm. Mega.
<laughs> Czekaj, kto to tam był? Eryk El Marino wyciągnął 80?
No to bardzo ładnie.
Mhm. Mega.
<laughs> Ja pierdolę, chłopie, co tu się odjebało? <laughs> Ja pierdolę, wolałbym, że ktoś mi powiedział, że jestem cwelem niż... Ja pierdolę, poplułem się. Ocie chuj. <laughs> <laughs> No, mega. <laughs> 50 80?
Mały teraz.
Tu nie. A kto to jest Eryk El Marino? On?
Zakład by pasował, że powiedzmy jak nie wyciśniecie stówy, to będziecie musieli chodzić w stopkach do końca roku.
Nawet ponad patecem jakby. Ciężko, więc
Patrz!
koniec.
Jeżeli nie?
Może się
To płynnie spada.
102.
Tylko jednej.
Eryk El Marino. Czy to jest Eryk Moczko, tak?
Na TikToka nie wyciśniesz, to kantu kończy swoją
I wszyscy żyją długo i szczęśliwie.
Że musisz coś...
Że chodziliśmy te 4, 5.
Dobra.
Nie, to raczej jest nieprawda, nie?
Nie, to może pójść, jak równo złapiesz.
To znaczy, to tu będzie.
Jakichś takich...
To jest kultury. My nie z tym.
Się nie da. Co z tego? Ej.
Jego.
Tak. Tak.
Jest zapas w głowie, tak jakby...
Dobra, gdzie to jest, stary?
Się odblokował.
<laughs>
5?
Nie wiem, czy wszyscy nie przebiją.
Nie no, chyba nie wszyscy.
Dawno.
Parę oczek.
No tak.
Biją. Ale reszta.
Wiadomo, że to nie jest żaden wyznacznik, ale generalnie wychodzisz z lepszym wynikiem niż mistrz KSW. Trochę tam czujesz, że a może mam z nim szansę, nie?
To zrobimy.
Jakie...
Dobra, gdzie jest Eryk Marino?
O!
Nie.
Jakie...
Jak wyciskasz,
Nie, nie wpłynie.
raczej już nie ma znaczenia, no.
Dobra, dawaj.
Dobra.
52,5.
Śmiało, góra. Mocno, mocno, mocno. Leci. Wyciągaj.
Nie ma, nie ma.
Tak. No dlatego widzisz, jak nie wyciskasz, to
<laughs> Co wy piszecie na tym czacie? Co wy kurwa piszecie na tym czacie, kurwa? Co wy kurwa piszecie? Nie możecie się śmiać z kogoś. Nie możecie się śmiać z chłopaka tylko dlatego, że mu nie poszło. <laughs> Co wy kurwa piszecie? Bando popierdoleńców. <laughs> Ale prawda jest taka, że ja mam grubszego kutasa niż on bicepsa. <laughs> Nie możecie się śmiać z kogoś tylko dlatego, że kurwa jakiegoś ciężarów nie podniósł. On jest raperem, a nie body workouterem czy coś takiego. Ha? <laughs> On prawie zemdlał od 52 kilo. O. <laughs> Przestańcie pisać, kurwa, nie piszcie już. Co wy, kurwa, piszecie? No kurwa, panowie, no. Oh. <laughs> O. O. <laughs>
Nie masz równego ruchu.
Lewa siada, no. Mało brakuje.
Ale miło było, 50 kilo, dziękuję bardzo.
Fajnie, fajnie, że się podjąłeś i że tyle prób zrobiłeś.
Fajnie. Fajnie, że pchałeś do końca, no.
Wiesz, jaką masz życiówkę? 5 dyszek.
Eryk El Marino.
Liczymy Eryka, uwaga, cała uwaga na Eryku teraz.
Ile on waży?
Uwaga.
Dobra, let's go. Jeszcze wynik.
Dawaj.
Jeszcze wynik.
Jeszcze wynik, dobra. Wycisnął.
Eryku.
Uwaga, twój wynik to...
Dawaj.
Eryku teraz. Liczymy Eryka, uwaga, cała uwaga na Eryku teraz.
Czy ile on waży? On waży 65 kilo przy 1,92 m wzrostu? O kurwa. Stary. Stary, no nie możesz tyle ważyć. Ja nie chcę tutaj, kurwa, być jakiś niemiły, ale mój dziadek był w obozie koncentracyjnym, kurwa, i ważył więcej, kurwa, po roku. I to jakby jest, i to jest jakby true story, nie? Nie piszcie XD. To nie jest śmieszne, stary, to nie jest śmieszne.